No dobrze, to teraz muszę e, zrobić przyjemność naszemu czatowi, gdyż od jakichś trzydziestu minut, odkąd ludzie wpadli w panikę, że ten program się kończy, mam wrażenie, że tysiące ludzi pisze o to, o, o, prosi o to, żeby zapytać o centralny port komunikacyjny.
Tak to działa. A, wiedziałem, że to wypłynie.
Zanim odpowiem o Centralny Port Komunikacyjny, to muszę zrobić mały coming out. Nawiązując znowu do sportu. Chyba tego nie mówiłem, ale jak jest kamera na Piotra, to w tle jest moja wielka miłość. Czyli książka o Shaquille O'Nealu.
Damy ci, jak chcesz.
Ja mam ją w ogóle.
Okej.
I kiedyś po prostu byłem totalnym po prostu grupist, to się mówi, tak? Jak kiedyś grałem w koszykówkę i Shaquille O'Neal w związku z tym był moim przeciwstawieństwem, wzrostem, w ogóle wszystkim. Wszystko po prostu. Gdzie grał, to kochałem natychmiast ten zespół. Jak przeszedł e, prawda, do Lakersów, to już Lakersi. Jak przeszedł do Cleveland, to już Cleveland. Gdzie był, jak był w Bostonie, to był Bostonie.
Powinieneś sobie obejrzeć HejtPark z Marcinem Gortatem, bo opowiadał tam o Shaquillu O'Nealu kilka historii takich zakulisowych.
To muszę obejrzeć. W latach dziewięćdziesiątych byłem kompletnie już koszykówką wszystko oglądałem, coś wpadło w ręce, a, a Shaquille O'Neal po prostu każdy ruch. Nie patrzyłem na innych na boisku. I cały czas jak patrzyłem na Piotra tutaj na podglądzie, to w tle widziałem Shaquille O'Neala przez cały ten program. Ale to stare, stare dzieje. Centralny Port Komunikacyjny. To też temat rzeka. Ja rozumiem, że pytanie, co tam się...
Dlaczego nie prezesujesz już?
A nie, no to wiesz, no. Na to przyjdzie jeszcze czas, może kiedyś powiedzieć jednak, dlatego że projekt trwa. Natomiast ludzi, z którymi ja tam współpracowałem, to mieliśmy wielki, superstrukturalny taki pomysł, żeby stworzyć w Polsce walutę do balansowania w nadchodzących czasach i, i podłączenia do skomunikowania, bo to jest fundament. Fundament prosperity i szansy na rozwój dla każdego i skomunikowania wewnętrznego prawidłowego państwa polskiego i na zewnątrz, bez względu na naciski mocarstw, które nie chcą, żeby Polska zdobyła na własnych warunkach skomunikowanie, bo tu nie chodzi tylko o to skomunikowanie, żeby droga tam wychodziła, tylko tam powstają łańcuchy wartości dostaw i my możemy je kontrolować, kształtować, mieć końcówkę, gdzie jest największa marża i uczyć się przy okazji. I dzięki temu otworzylibyśmy się na współpracę z partnerami średnimi jak Korea Południowa, jak Singapur, które są prężne, nie mają teraz dla mnie łączności i moglibyśmy stworzyć łańcuchy wartości na przykład niezależne od Niemiec, od Amerykanów, skorzystać na rozwoju Chin.
Podłączyć się pod świat, nie być jednootworowi, jak to się mówi po prostu. To była wielka, wielka rzecz, wielka, wielki plan w takiej maksymalnej superstrukturze. Zasługuje to na kiedyś na oddzielne opisanie, ale
Ale jednak w Polsce panuje przekonanie, że to jednak jest łąka, na której nigdy nie będzie nic poza chwastami jakimiś tam.
bo jest coś takiego, że ja nie wiem, jak to tam się teraz toczy i może się tak skończyć, no, z różnych powodów i zewnętrznych, i wewnętrznych. Bo też pytanie, czy my umiemy, bo wiesz, na przykład, żeby mieć wielki zespół piłkarski, to też trzeba umieć go stworzyć, nie?
Mhm.
Nie tylko chcieć, a nawet nie tylko mieć pieniądze, nie? Albo nawet nie tylko być, załóżmy, położonym miastem w Hiszpanii, nie? Też trzeba jeszcze umieć to zrobić. No i pytanie jest, czy my umiemy to robić, czy my jesteśmy w stanie dźwignąć, czy umiemy sobie odroczyć nagrodę, czy umiemy stworzyć taką, zorganizować siły wytwórcze przy tym projekcie, żeby politycy rozumieli, co jest dobrem wspólnym. Czy my umiemy od, odeprzeć napory tych interesariuszy wewnętrznych, którzy nie chcą, bo, bo nie, bo płot im przeszkadza <laughs> nawet, bo wciąż, a, a na dużych graczach kończąc i z mocarstw zewnętrznych również. To, to jest prawdziwa polityka, prawdziwa gra sił i pytanie, czy my mamy wystarczającą siłę, żeby robić takie rzeczy, bo może, i tutaj będę złośliwy, chociaż staram się udowodnić swoją pracą, że tak nie jest, ale tak chciałbym poszarpnąć tych, którzy przeszkadzają takim rzeczom w Polsce. A może jesteśmy tylko rzeczywiście państwem sezonowym, nie? Jak mówią Niemcy, tak? I nie potrafimy robić takich rzeczy. Nie jesteśmy w stanie sami żyć. Bez patrona, bez kogoś, kto wie lepiej za nas. I możemy tylko żyć, jak jest dobra pogoda geopolityczna. A zdolność do robienia takich projektów i prawidłowo ich skonstruowania jest przejawem zdolności do samodzielnego życia. Tak? Ja nie rozsądzam tego, bo uciekam od moralnej oceny tej sytuacji. Ja zawsze zostałem, ja byłem wychowany, że możemy, wierzę, że możemy, widzę w to w ludziach, ale nie wiem, kontakt z systemem publicznym bardzo często powoduje, że wątpię w różne sprawy, tak? I, i to jest taki punkt ciężkości. Musimy się dobrze zastanowić nad, nad naszą przyszłością pod tym względem, bo będzie dużo trudniejsza, tak? Dobra, nie wiem, czy odpowiedziałem.
No chyba odpowiedziałeś.
Smutne to, co powiedziałeś strasznie, wiesz?